Najważniejszą rzeczą, którą mamy w życiu, jest nasza energia. Energia to życie. Energia to dobre życie. Energia to kreowanie. Więc jeżeli ktoś tak naprawdę gdzieś na tym świecie chciałby nam coś zabrać, to najcenniejszą rzeczą jest właśnie energia. O energię toczy się walka. A energia podąża za uwagą. Więc my decydujemy o tym, co się dzieje z naszą energią, kontrolując to, na co kierujemy swoją uwagę. I wiele różnych bytów, egregorów ma ochotę na naszą energię i odbiera ją właśnie podcze- poprzez serwowanie nam informacji czy obrazów, które wyłapują naszą uwagę, które ją fokusują na sobie, które wywołują w nas emocje. Wtedy jeszcze mocniej oddajemy energię tym strukturom. Sami ją wtedy tracimy, zasilając to, czego tak naprawdę nie lubimy, nie akceptujemy, nie chcemy. Przyciągamy tego więcej do naszego życia. Błędne koło. Mózg w tym bardzo pomaga. Mózg działa po stronie właśnie tych egregorów i gdy tylko wyłapie najmniejsze, najmniejsze oznaki hmm, zagrożenia, strachu, niebezpieczeństwa, to tam kieruje naszą uwagę. Często są to zagrożenia fikcyjne, które statystycznie nie dotyczą nas, ale nasz gadzi mózg chce to wyłapać, chce się temu przyglądać, no żeby się chronić. Jest to jakoś tam zrozumiałe. Ale mamy też inne struktury mózgu. Mamy struktury, które powinny postrzegać to w sposób świadomy, całościowy, zdać sobie sprawę z tego, że nam to szkodzi. Odbiera to nam naszą energię, naszą sprawczość, naszą kreację, nasze szczęście. Można się na to nabrać raz, drugi, piąty, dziesiąty. Za każdym razem efekt jest taki sam. Czujemy się gorzej, nasza wibracja się obniża. Nasze samopoczucie się obniża. Nasz poziom szczęścia się obniża. Mamy mniej cudów w naszym życiu. Ponieważ oddaliśmy naszą energię, przekierowaliśmy ją na wydarzenia niekorzystne.
No przede wszystkim trzeba unikać wszelkich mediów. Tam nie ma nic dla nas ciekawego. Również takimi miejscami, gdzie nasza energia jest wyłapywana, są wszelkie wydarzenia sportowe. Jeżeli siedzisz na stadionie i całym sobą się wczuwasz w grę zawodników i przeżywasz to, jeszcze nie daj Bóg jakieś negatywne emocje, może jakaś walka, mm, no to wtedy też oddajesz energię. To się wydaje takie niby niegroźne, no to tylko kibicowanie, ale energia płynie do egregora. Egregory generalnie e, nie są zainteresowane, nie ma dla nich znaczenia, czy my jesteśmy za czy przeciw. Ważne, że się emocjonujemy, że oddajemy swoją uwagę. Czy jesteśmy za szalikami czerwonymi czy zielonymi, to bez znaczenia. Czy jesteśmy za tym krajem, czy za innym, który gdzieś tam bierze udział w jakiejś e, wojnie, to też nie ma znaczenia, kogo popieramy. Czy jesteśmy za... Uważamy, że pewna choroba istnieje, czy nie istnieje, czy należy ją leczyć, czy tak, czy śrak, czy owak, jakie mamy poglądy, nie ma znaczenia. Jeżeli oddajemy swoją energię, no to zasilamy ten byt, zasilamy, zasilamy tą strukturę i nasza energia sobie płynie. Tutaj wyjściem jest odcięcie naszej uwagi. Miejmy to głęboko w nosie. Zajmujmy się swoim życiem, swoim pięknym życiem, swoją kreacją. Zajmujmy się tym, co ma dla nas znaczenie. Eee, łatwo wpaść w taką pułapkę, tak? Możemy sobie zdawać sprawę, że media głównego nurtu są, no, działają jak działają i e, zacząć oglądać media alternatywne. No i sobie słuchać o tym, że jest e, pięć G, że tutaj e, są takie zagrożenia, inne zagrożenia, jeszcze inne spiski, e, że światem rządzą ci i tamci, że chcą tego. No i się też denerwujemy, też oddajemy swoją uwagę, swoją energię, swoje emocje temu bytowi. Nie ma znaczenia, czy on jest bardziej pozytywny, czy mniej pozytywny, jeżeli wywołuje w nas takie emocje. Nam to nie służy. Tracimy po prostu swoje życie, swój spokój, swoją kreację. Metodą jest bycie obserwatorem bezemocjonalnym. A ponieważ łatwo się wkręcić, więc najlepiej tego po prostu nie obserwować, bo nie ma mocnych na propagandę, na te wszystkie manipulacje. Po prostu trzeba odciąć. Odciąć dopływ tych informacji. A wtedy okaże się, że nasze życie Nasze to własne, prywatne, osobiste życie jest bardzo piękne. Pełne cudów, pełne dobrych wydarzeń. Możemy żyć w tym samym kraju, na tej samej ulicy. Jeden człowiek będzie miał piekło na ziemi, drugi będzie miał raj na ziemi. E, ponieważ tym wibrują, to przyciągają do swojego życia, temu dają swoją energię i to zasilają. Tak więc pilnuj swojej energii, nie oddawaj jej strukturom, które chcą ci ją zabrać. Mają gdzieś twoje dobro. Te wszystkie informacje, wydarzenia są tak kreowane, żeby tylko cię wciągnąć w tą grę, żebyś oddał swoją uwagę. Zachowaj ją dla siebie, przekieruj ją na to, o czym marzysz, czego pragniesz. Skup się na własnym życiu, na najbliższych ludziach, których kochasz, którym dobrze życzysz, którymi chcesz być, na swoim zdrowiu, na swoim rozwoju. Tutaj zasiej swoją energię i to będzie kiełkować. I całkowicie olej wszystko, co tak naprawdę nie ma znaczenia bezpośrednio dla twojego życia, na co ty nie masz wpływu. Nie emocjonuj się tym. Możesz mieć, jeżeli będzie coś naprawdę ważnego, to ty się o tym dowiesz. Dowiesz się o tym od swoich bliskich, od otoczenia, od ludzi w sklepie. A jeżeli nie, to znaczy, że to tak naprawdę nie ma dla ciebie znaczenia i lepiej skupić się na swoim życiu, bo masz dwadzieścia cztery godziny w ciągu doby i masz swój zbiornik energii. Lepiej go ładować, niech on się mnoży, a nie go cały czas rozładowywać, tracąc swoją energię na nie swoje gry.